Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że mam okazję znowu się dzisiaj z Wami spotykać. Co prawda jest czwartek, godzina dwunasta, więc to w sumie teoretycznie nic niezwykłego, bo jak co czwartek P C Discovery, ale czerwiec jest takim miesiącem, kiedy to P C Discovery ma zupełnie inny charakter. I dzisiaj ze mną, tak jak we wtorek była Kasia, tak dzisiaj ze mną jest Paulina. Dzień dobry, Paulinko.
Dzień dobry Dorotko, dzień dobry wszystkim, witam serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Paulina jest kolejną partnerką Perfect Coll, która zgodziła się na to, żeby spotkać się z nami właśnie w ramach naszych czerwcowych wywiadów i opowiedzieć o sobie, opowiedzieć o swojej historii, opowiedzieć, w jaki sposób łączy swoją codzienność, a ta codzienność jest bardzo dynamiczna, z pracą w Perfect Coll, z budowaniem swojego biznesu w oparciu o, o nasz system. Paulina jest młodą mamą, jest osobą aktywną zawodowo, ma mnóstwo obowiązków, ale o tym, jak wygląda jej codzienność, właśnie chwilę temu opowiadała mi, jak wyglądał jej dzisiejszy poranek. Paulinka, jak ten poranek wyglądał? Jak bardzo szalony był, opowiedz nam.
Tak szalony, że najpierw zawiozłam najstarszego syna do szkoły, później jechałam z średnim i z najmłodszym do laboratorium na pobieranie krwi, wróciliśmy, oczywiście jeszcze do Biedronki po nagrodę za piękne pobranie krwi i w ogóle, że był taki dzielny. Później już o jedenastej wróciłam do domu, to szybko, szybko ogarniałam tutaj, żeby jeszcze w międzyczasie śniadanie, no bo przed pobieraniem krwi nie, nie mogli nic zjeść. Zjedli śniadanko, szybko się ogarniałam, z płaczem malutki poszedł, ale koleżanka go zabrała. <laughs> Mam nadzieję, że już jest okej. Z płaczem, bo on oczywiście musiał zostać z mamą i być z mamą na wywiadzie, <laughs> ale poszedł, <laughs> więc nie miałam czasu nawet jakoś tak myśleć, się stresować przed wydarzeniem.
Czyli, czyli się dzieje. I tak wygląda twoja codzienność trzech chłopaków, tak? A w sumie to czterech, bo jeszcze mąż przecież.
Trzech chłopaków. <laughs> I jeszcze. <laughs> Tak.
W jakim wieku są twoje chłopaki teraz?
Marcel ma cztery lata, Gracjan prawie sześć, Ksawery siedem i pół, prawie osiem. W październiku osiem skończy.
Ty masz chociaż chwilę dla siebie w tym całym młynie, w tym całym szaleństwie?
Tak, nie jest źle, są coraz starsi, jest coraz łatwiej, coraz mniej chorują, także <laughs> z górki. <laughs>
No tak, to jest, to jest dosyć duże wyzwanie faktycznie, jak dzieci chorują. No i właśnie, no i ta, ta szalona rzeczywistość wypełniona obowiązkami, no bo przy trójce takich chłopaków to tych obowiązków jest mnóstwo. Plus właśnie pamiętajmy o tym czwartym dużym. E, jak to w ogóle się stało, że trafiłaś do Perfect Coll? Co, co, co takiego się wydarzyło w życiu, że zostałaś partnerką Perfect Coll?
To może powiem kilka słów, co robię obecnie. Pracuję w korporacji, taka no typowa korporacja na etacie, jestem na trzy czwarte etatu.
Moje stanowisko to specjalista do spraw opracowań środowiskowych, taka techniczna praca.
Mhm.
Robię tak w dużym skrócie obliczenia i wyrysowuję zasięgi instalacji radiokomunikacyjnych, więc tak, no nic ciekawego <laughs> takiego na co dzień.
To brzmi bardzo ciekawie.
<laughs> Nic. Ale takie, no, mało kobiece i taka rutyna się wkradła w pewnym czasie, bo też pracuję zdalnie. Ze względu na to, że dzieci były małe trzy lata temu, jak decydowałam się na tą pracę, zależało mi na czymś, co będzie też elastyczne, będę mogła to pogodzić, tak jak wspomniałam, oni dużo chorowali, są alergikami, żebym mogła to połączyć pracę z byciem w domu z dziećmi, jak już będą chorzy, bo wiadomo, że dziecko chore to najlepiej z mamą. No więc też w międzyczasie takie zmiany jakby zaszły w mojej pracy, częściowo obniżono mi etat, wiedziałam, że to będzie chwilowe, no ale jednak już ta rutyna się wkradła i odebrałam to jako znak, że trzeba coś w życiu zmienić, trzeba coś zrobić, to jest ten czas dla mnie, ten moment, trzeba to wykorzystać.
I ten moment był kiedy? Kiedy poczułaś tą potrzebę zmiany?
Początek poprzedniego roku, początek dwa tysiące dwudziestego roku.
Półtora, półtora roku temu.
Tak, półtora roku temu.
Okej.
Byłam na kawie u teściów i była też moja przyszła szwagierka ze szwagrem. Wspomniała mi Ania, pozdrawiam Anię Kamila serdecznie. Ania wspomniała, że jej siostra pracuje w Perfect Coll, Julia, że jest tak zachwycona i w ogóle, że tam w tym kolagenem żyje cały czas i jest naprawdę fantastycznie. Jeżeli szukam jakiegoś dodatkowego zajęcia, też takiej odskoczni, no to może to jest też coś dla mnie. Od razu dała mi numer do Julii. Zadzwoniłam do Julii, już po pierwszym telefonie w ogóle jakbyśmy znały się od lat. I pamiętam jak dzisiaj Julia, no oczywiście zachwalała tą pracę, ale co powiedziała, że pieniądze nie spadają z nieba, trzeba pracować, ale ta praca daje dużo satysfakcji, więc naprawdę warto. I to mi utkwiło do dzisiaj. Później poznałam Sylwię. Sylwia mieszka niedaleko mnie, także ona tutaj jakby wprowadzała mnie, pierwsze kroki ze mną robiła w biznesie. Też bardzo pozytywna, w ogóle wszystkie tutaj dziewczyny bardzo pozytywne, bardzo z dobrą energią i tak jak rzeczywiście jest, że taką energię, jaką dajesz, taka do ciebie wraca i taką, one po prostu mają taką energię dobrą, <laughs> że od razu się przy, przyciągnęłyśmy. No tak myślę, że to charakterami po prostu podobne do mnie. No i tak to się zaczęło, że zaczęłam tą współpracę z dziewczynami. Poznałam potem jeszcze kolejne grupy dziewczyn z tej grupy dziewczyn i zaraziły mnie taką, takim pozytywnym myśleniem.
Super, powiem Ci, że ja jak, ja w ogóle to, to w ramach komentarza, ja te wszystkie dziewczyny, o których Paulina opowiada, doskonale znam i jak nawet jak mówisz, to ja już tą energię czuję. Zawsze jest to samo, jak się spotykam z, spotykam z grupą, w której, w której pracuje Paulina, to po prostu tam zawsze iskrzy, tam jest zawsze na wysokim napięciu i to jest niesamowite.
Ja cieszę. Miałam to szczęście trafić do tej struktury. <laughs>
To, to, to prawda, ale generalnie w strukturach Perfect Coll jest tak, że dziewczyny iskrzą energią, także ja to jestem przeszczęśliwa po prostu.
Tak, to prawda.
To dla, dla mnie osobiście na przykład to jest ogromny walor pracy w Perfect Coll, właśnie takie dziewczyny. A słuchaj, to, to chłopaki w jakim wieku były, twoje, twoje, twoi synowie w jakim wieku byli, jak zaczynałaś pracę w Perfect Coll?
Marcel miał niecałe trzy lata, Gracjan cztery i pół, a Ksawery sześć i pół.
Strasznie mali byli wtedy. Znaczy dalej są strasznie mali, ale wtedy byli jeszcze mniejsi. Ja tu jestem ciekawa, jak ty w ogóle to godziłaś, takie, tak, tak małe dzieci. Sama wspomniałaś jeszcze na dodatek, że no, no zresztą to wiadomo, że jak jest trójka takich maluchów, to chorują na okrągło, jak nie jeden, to drugi, to trzeci. Jak ty w tym wszystkim znalazłaś czas na pracę w Perfect Coll?
Z perspektywy czasu, jak patrzę na siebie wstecz, to czasem się zastanawiam, jak ja to robiłam, <laughs> aczkolwiek jak jest się w tym rytmie, jest się na bieżąco, przede wszystkim chce się coś robić, a ja nie, nie lubię nudy, nie lubię strasznie, znaczy w sumie to nigdy się nie nudzę, ale nie lubię takiego poczucia, że czas przecieka, przecieka mi przez palce i nic się nie dzieje. Duże jakby zaangażowanie było ze strony mojego męża, który na początku ruszyłam z kopyta, Sylwia przyjeżdżała do mnie i robiliśmy spotkania u mnie w domu, zapraszałam koleżanki. No to miałam wsparcie w mężu, on brał tą całą trójkę na górę, albo jakieś bajki, zabawy, organizował im czas na te dwie godziny, żeby oni nie przychodzili, cały czas na mnie nie wisieli, tylko żeby mogła skupić się na tych spotkaniach. Potem, jak już wiadomo, takie spotkanie produktowe zazwyczaj zmieniało się w towarzystwie, to już potem w towarzystwie schodzili na dół i już <laughs> uczestniczyli w tym tak samo, ale no miałam wsparcie, wsparcie męża. I tak jakoś, nie wiem, ruszyłam z kopyta, nie zastanawiałam się. Tak było, tak byłam pozytywnie nastawiona, że wszystko się uda fajnie pogodzić.
Super, super, ale właśnie to, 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 to jest cenne, co powiedziałaś, że to wsparcie, wsparcie najbliższych mocno pomaga. Także ja też bardzo, Daniel, ci dziękuję za to, że wspierasz Paulinę. Dzięki temu Paulina jest z nami, a to jest bardzo, bardzo wartościowe. E, Paulinka, wspomniałaś o tym, że ta energia dziewczyn e, cię przyciągnęła do, do Perfect Coll. Natomiast czy były jeszcze jakieś czynniki, które sprawiły, że podjęłaś decyzję, oprócz jakby tego czynnika właśnie ludzkiego, oprócz tych relacji? Czy coś jeszcze dodatkowo wpłynęło jakby na twoją decyzję, że była to decyzja, tak, zaczynam ten biznes?
Przede wszystkim to, że jest to elastyczny jakby czas pracy. Tą pracę etatową też mam taką bardziej regularną, ale jednak troszeczkę elastyczna. Mój mąż też pracuje w nieregularnych godzinach. Zdarza się, że nie ma go przez trzy cztery dni w ciągu tygodnia, jestem sama. Więc to jest taka praca, którą mogę wykonywać wtedy, kiedy mam czas. Jeżeli jest jakieś zawirowania w, w moim życiu, coś się dzieje, czy dzieci chore i w ogóle odpuszczę jeden, nawet dwa dni, nic się nie stanie. I to są takie, i to jest też praca, którą mogę wykonywać, nie już, to nie jest tak, że siadam i teraz zajmuję się tym, tylko po prostu na co dzień. Zaczynam mówić o kolagenie, czy widzę kogoś z problemem, no to mogę o tym mówić, komuś pomagać, tak po prostu. Mówię o tym jak o swoich dzieciach. To nie jest tak, że muszę się do tego jakoś przygotowywać i teraz, tu i teraz. To jest fajne. Co mnie jeszcze przekonało, to to, że mogę pracować z kim chcę, to osoby nie są narzucone i jeżeli no, nie czuję z kimś jakiegoś takiego, nie wiem, flow, to, to wcale nie muszę z tą osobą pracować. To, co mnie bardzo przekonało, to samorozwój. Tak jak Perfect Coll pozwolił mi na rozwój, te wszystkie szkolenia, które były zapraszane osoby z zewnątrz do firmy, czy twoje live'y, Dorotko, czy Zosia Starzyńska, <laughs> czy kosmetyczka Iza, tak wspaniale otwierają głowę, że to jest po prostu rewelacyjne i to nawet nie da się opisać, <laughs> może widać po moich emocjach, tyle rozwoju, co i tak jakby krok do przodu, jaki dałam w ciągu tego roku, to ja nie wiem, co ja robiłam przez te trzydzieści lat. <laughs>
Jak to, co przygotowywałaś się do tego, żeby podjąć decyzję o zostaniu partnerem Perfect Coll?
Chyba tak.
W odpowiednim czasie tą decyzję podjęłaś.
Chyba tak.
Super. I to, że to była odpowiednia decyzja, to pokazują twoje wyniki, bo Paulinka, no właśnie, pomimo tego, tego szalonego obciążenia czasowego, jaki, jaki funduje jej codzienność, jest już liderem, zaprosiła do współpracy kolejnych partnerów, czyli tak naprawdę już też buduje swój zespół. I powiedz mi, Paulinka, jak, w, jak wygląda wasza praca, praca twojego zespołu, twoich dziewczyn, twoja praca, jak teraz, szczególnie w czasie pandemii, bo no jakby to jest też czas, który, który był wymagający. Ja wiem, że się trochę otworzyliśmy e, i to jest piękne, ale jednak te ostatnie miesiące były pod tym względem trudne.
Mhm.
Jak wyglądała wasza praca? Na ile ona była online, na ile na żywo?
Mhm. Tak jak się dało między lockdownami, pracowały, starałyśmy się robić spotkania domowe. To może zacznę od tego, że mam dwie takie pracujące partnerki, one też już mają partnerów pod sobą, także tworzymy zespół, tworzymy grupę, fajnych dziewczyn, które wspieramy się, też mieszkamy blisko siebie, więc to jest fajne, że przy nawet codziennych rozmowach, czy jakichś tam kontaktach, czy w szkole, czy w przedszkolu, czy na ulicy, gdzieś tam zawsze ten kolagen się przeplata i nawet na bieżąco możemy się wspierać, jak jakaś problematyczna sytuacja z, z klientką, czy coś tam nie wiemy jak zrobić, czy coś nie wiemy jak doradzić, jedna do drugiej dzwoni. To jest, to jest ważne, że telefon nas nie parzy, jak mamy do siebie zadzwonić, to jest po prostu z automatu i te relacje są fajne. Więc jak, jakby między lockdown, lockdownami i teraz już wracamy też do spotkań domowych, a w czasie pandemii organizowałyśmy najczęściej takie spotkania piętnasto-dwudziestominutowe, typowe pod problem. Wtedy również pomoc miałyśmy od liderek, menadżerek z, jakby z wyżej struktur, one nam pomagały. Zosia, Zosieńka, nasza kochana Wysokińska, spotykała się z nami. Jak chodziło właśnie o problemy czy skórne, czy jakieś zdrowotne, ona jest emerytowaną pielęgniarką, <laughs> teraz ten dodam <laughs> reklamę.
Ona tą emeryturę, żeby móc się zająć Perfect Coll na pełno.
Tak. Więc takie spotkania robiliśmy typowo pod problem. Takie spotkania dłuższe, jakby całe produktowe, no to miałyśmy możliwość dzięki firmie Perfect Coll zaprosić na prezentacje, które były organizowane w firmie. No więc bez problemu można było działać, czy online, czy, czy tak.
Na żywo. I to jest, słuchajcie, piękne, to jest coś, co jest, no, trudno znaleźć chyba w innej branży taką elastyczność i taką, taką odporność na, na sytuację zewnętrzną.
Tak.
I to historia Pauliny to pięknie pokazuje, że czy się jest zajętym od rana do nocy, czy jest lockdown, to Perfect Coll można robić.
Ja nawet myślę, że im więcej ma się na głowie, tym człowiek jest bardziej zorganizowany.
E, <laughs> I czego jesteś, czego jesteś przykładem, no właśnie.
Tak chyba rzeczywiście jest.
Słuchaj, a no, skoro są w twojej, już jakby w twojej grupie nowi partnerzy, czyli osoby, które zaprosiłaś do biznesu, które ci zaufały, z którymi razem pracujesz, to powiedz mi, no jakbyśmy się na przykład my spotkały na kawie i rozmawiałybyśmy sobie i chciałabyś mi pokazać korzyści płynące z pracy w Perfect Coll, to jakich argumentów byś użyła? W jaki sposób byś mi pokazała te korzyści? Na co byś zwróciła szczególną uwagę?
Zawsze mówię, że pracujemy z kim chcemy, gdzie chcemy, kiedy chcemy i ile chcemy. Wiadomo, to się wszystko, tyle ile my pracy wkładamy, to wszystko przekłada się na korzyści, więc jeżeli miałabym tobie zaproponować, to wiem, że jesteś super babeczką, taką, która pasowałaby <laughs> do mojego zespołu i ja bardzo chętnie bym z tobą pracowała, dlatego tobie na pewno bym za, zaproponowała tę pracę. <laughs> Jeżeli masz małe dzieci, no to możesz pogodzić to z obowiązkami domowymi. Czasami jest to jedyna opcja pracy, no bo tak jak ja miałam też pracę, no to albo elastyczna praca, albo wcale, także to można wspaniale pogodzić. Można pracować gdzie się chce, tak jak jesteś teraz w samochodzie i jesteś w pracy. <laughs>
To cały czas, <laughs> tak, zgadza się.
Tak. Więc naprawdę można wyjechać na wakacje, potem już ta praca tak naprawdę staje się hobbowaniem. Możesz sobie leżeć na plaży, sobie, nie wiem, czy live'ów słuchać, czy prowadzić rozmowy z klientami i to też jest praca. Także to są naprawdę ogromne możliwości. Rozwój to jest...
Strona finansowa. A przepraszam, rozwój, przepraszam, bo ja się oczywiście, jak, jak to ja wbiłam, już się zamykam. Rozwój.
<laughs> Dobra, zaraz powiem o finansach. Rozwój. Firma daje możliwość rozwoju, za co często trzeba ogromne pieniądze płacić, żeby przejść jakieś szkolenia, a tutaj naprawdę jest tyle informacji, tyle korzyści, tyle fajnych szkoleń. Można poznać takie wspaniałe osoby, jak na przykład Michał Zawadka czy Iwona Opiełka. Naprawdę bardzo dużo można się dowiedzieć i bardzo dużo z korzyścią dla siebie. Jak chodzi o te finanse. No, na początku jest ciężko, trudno polecać biznes, bo samemu się nie zarabia. Trzeba po prostu w to uwierzyć. No, no ile to na początku? Kilka stówek tak naprawdę na kosmetyki dla siebie, chociaż niektórzy wchodzą też w biznes tylko po to, żeby mieć na kosmetyki dla siebie i to też jest fajne, bo nie ma w tym nic złego, nie każdy chce od razu robić jakąś karierę czy, czy tak na, w dużym stopniu pracować, ale jeżeli chce się już tak jakby pracować, nie tylko na kosmetyki dla siebie, to z każdym miesiącem można mieć podwyżkę i zawsze y, mówię to, co już nawet nie wiem, od kogo to słyszałam, ale czy w normalnej pracy etatowej mamy możliwość, żeby zarabiać kilka stówek, nawet więcej za dwa, trzy, cztery miesiące, czy jest taka możliwość? Ja na przykład na, w mojej pracy takiej możliwości nie mam i wiem, że za rok będę stała dokładnie w tym samym miejscu. Nie mam jakby możliwości awansu ani możliwości takiego rozwoju. A tutaj no jest to w ogóle nieodłączne. Od razu się człowiek rozwija i jeśli pracuje więcej, zarabia się więcej. Jest to dochód pasywny, także to, co wypracujemy na początku, to jakby oddaje nam się potem w przyszłości i jak taka kula śnieżna rozpędzona, cały czas ona się robi, coraz szybciej pędzi i coraz większa.
Super.
I to jest naprawdę, tylko trzeba w to uwierzyć.
No i trzeba robić, nie?
I trzeba robić. <laughs> Jeden minut, trzeba pracować.
Trzeba robić.
<laughs>
Działanie działa, jak to Michał Zawadka mówi, działanie działa. To, to jakby bez tego, bez tego niestety, e, niestety nie ma.
Dokładnie.
E, są jeszcze jakieś argumenty, których byś użyła?
Rozwój finansowy. No to, to, że grupa wspaniałych dziewczyn, to, to już tak często podkreślam, ale to jest chyba przede wszystkim, to jest taka odskocznia od codzienności, taka dawka pozytywnej energii. My się spotykamy też prywatnie u, u Zosieńki właśnie u niej na działce. Wszystkie razem jak tam się spotkamy, to jest taka fajna impreza, więc naprawdę można połączyć przyjemne z pożytecznym. Wchodząc w Perfect Coll, tutaj jeszcze do, do naszej struktury, to zapraszam serdecznie.
Super. To słuchaj, ja jestem przekonana co do tego, że warto podjąć współpracę z, z Perfect Coll, że warto budować swoją niezależność finansową w oparciu o
O, jeszcze jakbym mogła dodać, że to jest dziedziczne. To jest dziedziczne i często nie mamy takiej możliwości, żeby już oszczędzać czy odkładać dla dzieci jakąś sumę pieniędzy, a tutaj pracując w tym biznesie mamy pewność, że ten biznes kiedyś przejdzie w ręce naszych dzieci i to jest bardzo ważne, żeby tak, zwłaszcza jak się ma dzieci.
Powiem Ci, Paulinka, że zaskoczyłaś mnie teraz z tego względu, że często jak rozmawiam właśnie z młodymi osobami, to one nie, nie, nie myślą tak bardzo do przodu, że to, bo jak ma się trzydzieści lat, to jakie dziedziczenie? No w ogóle o czym mówimy? Także powiem Ci, że naprawdę świadczy to o tym, jak bardzo dojrzałą osobą jesteś i tym bardziej się cieszę, że jesteś z nami w Perfect Coll.
<laughs>
Lider to kiedy menadżer?
Planowałam do końca roku i muszę wszystko zrobić, żeby tak było. <laughs>
Super, super. Rozumiem, że no, rozpisane jesteście, awanse po drodze są już zaplanowane.
Tak.
Fantastycznie. Teraz jest super moment na to, żeby um, zacząć pracę w Perfect Coll, żeby awansować w Perfect Coll, bo czerwiec jest takim miesiącem, kiedy um, jest promocja, która obniża nam próg inwestycji z trzech tysięcy na dwa tysiące. Także to jest ten czas, kiedy warto wystartować. A jeszcze jest pakiet materiałów marketingowych, o tym też pamiętajcie. Także jak dziewczyny od Pauliny, z zespołu Pauliny, awansujcie razem z Pauliną, bo przecież do, do końca roku, do końca roku to dyrektor powinien tam, wiesz, gotować.
<laughs> Dobra, zmotywowałaś mnie.
To jest Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, słuchajcie. Tak, im więcej młodych, pięknych dyrektorów w Perfect Coll, tym lepiej dla Perfect Coll. Słuchajcie, to jest, to jest właśnie to, że tutaj to, co Paulinka powiedziała, że tutaj cię nikt nie ogranicza w awansie i tego, tego ci bardzo, bardzo mocno życzę, żebyś tego menadżera i następne stopnie osiągała w takim tempie, jakie ty sobie założysz. Także jesteś fantastycznym szefem dla samej siebie i to jest też coś, co warto, warto, o czym warto pamiętać w Perfect Coll, nie? Bo to rozmawiasz ze sobą <laughs> jako ze swoją szefową.
<laughs> Tak.
To jest, jak to jedna, jedna z naszych, z naszych partnerek mówi, że jak patrzy w lustro i pyta swojego szefa, czy może, to szef się zawsze zgadza.
<laughs> I to jest ten duży plus.
I to jest duży plus. Dziękuję Ci pięknie za Twój czas. Leć do tego swojego małego. Mam nadzieję, że, że się uspokoił w międzyczasie.
<laughs>
Uściskaj go od ciotki za była po drugiej stronie ekranu.
Na pewno. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, żeby jak najszybciej wrócił do zdrowia i poszedł do przedszkola.
Dziękuję serdecznie.
A Tobie raz jeszcze życzę no, tego, żebyś po pierwsze tą energią zaraziła jak najwięcej ludzi i jak najwięcej osób doceniło to, co im możesz zaoferować, ale oczywiście też życzę Ci, żeby ta wskazówka odmierzająca poziom dochodów rosła jak najszybciej. Pięknie Ci dziękuję.
Dziękuję również. Bardzo dziękuję za zaproszenie, za przesympatyczną rozmowę. Dziękuję.
Do zobaczenia, moi drodzy, do zobaczenia, Paulinko. E, dziękuję Wam pięknie za to, że byliście z nami, że byliście z Pauliną, że poznaliście Paulinę. Jak macie w swoim otoczeniu osoby, które zastanawiają się, czy dadzą sobie radę, czy zaczną w Perfect Coll, czy znajdą na to czas, to mam nadzieję, że przykład Pauliny pomoże im odpowiedzieć sobie pozytywnie i wystartować się właśnie teraz w czerwcu, bo to jest ten moment. Dziękuję Ci raz jeszcze i do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.